Filip Stopa, mamy sobotę, jesteśmy na rajdzie Śląska i mamy już za sobą pierwszą sobotnią pętlę. Jakie są twoje wrażenia, jakie są twoje doniesienia a propos tego, co się działo?
Sobotnia pierwsza pętla, tak. Początek rajdu tak naprawdę. Wszystko ok, jedzie nam się dobrze, bez większych problemów. Dwa razy mieliśmy jakieś takie delikatne małe problemy, auto nie chciało zapalić przed PKC-em, ale ogólnie jest ok.
Czy wszystko pod kontrolą? Nie jest za szybko, nie jest za wolno, opona dobrze dobrana?
Opona dobrze dobrana i tempo trzymamy swoje, tak jak gdzieś po wynikach, gdzieś tam piąte, czasami czwarte miejsce się uda gdzieś tam wskoczyć. I tak, mówimy o generalce i no, w klasie mamy na ten moment pierwsze miejsce w kategorii, w klasie dokładnie.
Mówimy o generalce.
Więc trzymamy swoje równe tempo i taki jest plan na cały rajd.
No właśnie, ale czy ta druga pętla to jest coś, gdzie chcesz troszkę przyspieszyć?
Myślę, że pojedziemy takim tempem jak pierwszą pętlę.
Dobrze, skoro jak już jesteśmy przy nazwisku Stopa, jesteśmy przy M3, to miejski, no tutaj wiesz, pod nosem, bo to będzie kocioł czarownic czy kocioł rajdowy?
<laughs> Bardzo byśmy chcieli, no zobaczymy. Wczoraj było fajnie, bo jechaliśmy przed RSMP, więc nie było tak nagumowane te beczki, więc tutaj no zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no ale postaramy się, nie? Jak zwykle, dać siebie wszystko.
Drodzy Państwo, 21 relacja live. Zapraszamy, prawda?
Oczywiście, zapraszamy.
Do zobaczenia.
Dzięki.